Geografia
Ze świnkami! Ciocia, wiesz, myśli, że dzisiaj będzie lekcja, czy nie będzie? O, chyba będzie, nie?
Dzień dobry, chłopaki.
O, jest pani! Dzień dobry!
<laughs> A widzę, że tak czekacie, czekacie już swoimi łapkami przebieracie, tak? W oczekiwaniu na kolejną dawkę wiedzy.
O, pewnie, że tak.
No już Was uspokajam, kolejna lekcja dzisiaj przed nami. O czym to dzisiaj powiemy? No ostatnio mieliśmy cykl filmów o Europie i zagłębialiśmy się tam właśnie w kontynent, a dzisiaj będziemy tak jeszcze bliżej, jeszcze bliżej, prawie w domu. Dzisiaj powiemy, słuchajcie, o Polsce.
O Polsce?
Mhm.
O, czy tak będziemy przybliżać, to niedługo może będzie lekcja położenie geograficzne naszego mieszkania. To by było dobre, co?
<laughs> No nie wiem, nie wiem.
O, mógłby być hit, słuchaj.
<laughs> No nie wiem, czy kogoś by interesowało nasze mieszkanie, wiecie, mieszkanie jak mieszkanie, ale myślę, że podstawowe informacje o naszym kraju no wypada znać, prawda?
No pewnie, że tak.
Człowiekowi i nawet śwince.
A jak świnka mieszka w Polsce, to też powinna wiedzieć.
Też powinna wiedzieć. To zapraszamy Was dzisiaj na temat położenie i granice Polski.
O właśnie, oczywiście, że tak.
Wyświetla nam się tutaj na laptopie. Kochani, wracamy na chwilę do klasy siódmej szkoły podstawowej, bo ten temat właśnie jest realizowany głównie w klasie siódmej, co nie znaczy, że tylko ci uczniowie i widzowie się mogą z nami tutaj edukować, bo że tak naprawdę każdego zachęcamy, a już w szczególności Polaka, no wypada wiedzieć co nieco o naszym kraju.
No pewnie, że tak.
Przede wszystkim podstawowe informacje dzisiaj się pojawią. No, <laughs> chyba nie ulega wątpliwości, jak wygląda nasza flaga i jakie jest nasze godło. Tutaj zwracam uwagę na kolory. Jest biało-czerwona flaga Polski, a nie odwrotnie.
Biały do góry.
Biały górą, zgadza się.
Tak, tak jak ja jestem. Biały, biały górą.
Juluś, nie? Biali górą, zgadza się, można tak sobie pamiętać. No bo są też państwa, które mają odwrotnie te kolorki poustawiane.
O, Monako na przykład to. Ma czerwone do góry, białe na dole, nie?
O, na przykład. Na przykład tak, Indonezja też. I słuchajcie, nasze godło, czyli biały orzeł w koronie na czerwonym tle. Tak, należy pamiętać nasze symbole narodowe, no żeby potem jakieś plamy i czy tam gafy nie szczelić, nie?
O, właśnie, trzeba znać takie rzeczy.
No i kochani, jak patrzymy sobie jeszcze na położenie tej naszej Polski, no to od razu nam się rzuca w oczy przede wszystkim zarys naszego państwa, jak wygląda. Tutaj macie kolorkiem <laughs> właśnie czerwonym.
Ten czerwony tutaj.
No i my dzisiaj sobie...
Jest napis Polska, więc nie mam wątpliwości.
Jest oczywiście. I my dzisiaj sobie pójdziemy tak przez położenie geograficzne, potem polityczne i na końcu troszeczkę matematyczne jeszcze zahaczymy. Także trochę przed nami dzisiaj.
Jeżeli chodzi o położenie geograficzne, no to tutaj ta nasza Polska, możemy powiedzieć, że jest na pewnym kontynencie, co już wiecie.
O, w Europie wiadomo, nie?
Kontynent jasny. A w jakiej to części Europy się dokładnie znajduje?
O, jak tak patrzę, słuchaj, to tak mniej więcej na środku Europy, nie?
O właśnie, Europa Środkowa, dokładnie. Przyjrzymy się tutaj jeszcze skali barw, co już robiliśmy wcześniej. Wiemy, jakie to barwy. To dominuje nam kolor zielony, co oznacza, że Polska leży tutaj na terenie zielony, czyli to są niziny, czyli Polska nam leży w środkowej części niżu europejskiego.
Zielony! Nie, niziny.
A jakbyśmy sobie jeszcze spojrzeli na mapę, którą mamy tutaj na ścianie, tą mapę ogólną świata, świat fizyczny, i prześledzili jeszcze raz, gdzie jest położony południk, słuchajcie, 0, to możemy się zorientować, na jakiej półkuli jeszcze leży nasz kraj.
O, wschodnia.
To będzie wschodnia. Jeżeli znajdziemy równik, kochani, to też względem równika możemy określić, gdzie jesteśmy.
Na północy.
Do góry, czyli na północy, czyli Polska leży też na półkuli północnej i wschodniej, jeżeli mówimy o tej części świata. I kochani, jeszcze jakbyśmy tak spoglądali, to oczywiście pomiędzy morzem, które już znamy,
Bałtyckie.
a także pomiędzy górami, grzbietami górskimi, które tutaj też widać, czyli Karpaty mamy i Sudety.
Sudety.
No i jeszcze jakbyśmy się jeszcze bardziej zagłębili i spojrzeli sobie już na mapę ukształtowania powierzchni Polski, to możemy powiedzieć, że Polska leży też w dorzeczu najdłuższej rzeki naszej, czyli no właśnie, i drugie dorzecze, czyli rzeka, druga co do wielkości, długości,
Wisła, nie? I Odra!
Odry.
Tak, ta choroba.
Odry, <laughs> no właśnie. Czyli mamy w dorzeczu Wisły i Odry niemal cały obszar naszego kraju leży w takich dorzeczach, a tylko niewielkie fragmenty w dorzeczach kilku innych rzek. A prawie cała Polska, uczulam na słowo prawie cała, należy do zlewiska Morza Bałtyckiego, tak? No i jeszcze, kochani, jakbyśmy byli bardzo tak dokładni, to warto jeszcze pamiętać o powierzchni naszego kraju, a przynajmniej tak prawie być co dokładności w zaokrągleniu może 312, 313, jak ktoś zapamięta, też będzie dobrze.
Aha. 312 tysięcy kilometrów, nie?
Liczba ludności, żebyśmy się orientowali. Jak widać, ona też ulega pewnym zmianom. Jak ja się uczyłam, to była inna jednak liczba ludności.
No bo się jedni się rodzą, inni umierają, także to się zmienia, nie?
No właśnie, troszeczkę się zmniejszyła.
No.
Gęstość zaludnienia też już wspominaliśmy, jaką mamy w Polsce. No i oczywiście bezsprzecznie bardzo ważna jest stolica, czyli nasze największe miasto Polski.
No Warszawa, wiadomo.
Oczywiście. Jeżeli cofniemy się do tematu, który realizowaliśmy ostatnio na przykładzie Europy, tam były różne klimaty, to też możemy zobaczyć, że nasza Polska, tu gdzie mamy Warszawę, leży w strefie klimatów, to już wiemy, zobaczcie legenda, umiarkowanej, dokładnie ciepłej, a typ klimatu to klimat
Umiarkowany, ciepły.
Przejściowy.
Co oznacza, że ścierają nam się tutaj masy, które dochodzą nam z zachodu, czyli morskiego powietrza, z masami, które docierają od wschodu. Od tutaj centrum kontynentu też ze wschodu, czyli kontynentalne powietrze, czyli my jesteśmy dokładnie w tej strefie, gdzie to wszystko się miesza, czyli pomiędzy klimatem morskim a kontynentalnym. I to też codziennie praktycznie zauważamy, tak jak sobie żyjemy, że zmienia nam się pogoda często. Jednego dnia możemy mieć deszczowo, następnego czy za kilka dni wyjdzie słońce, czyli mamy dużą zmienność pogód w tej Polsce, tak?
O, to prawda.
Czyli taki właśnie typ przejściowy.
Czasem słońce, czasem deszcz.
Czasem deszcz, <laughs> o właśnie, dokładnie, tak możemy podsumować. I to, co tutaj porozmawialiśmy, ustaliliśmy pewne rzeczy, macie też przygotowane w notatce dla Was. Jak widzicie, sami jesteście w stanie na podstawie różnych map te wnioski wyciągnąć i już wiedzieć.
O, zobaczcie, starczy mieć mapy w domu i ile informacji można wyciągnąć, słuchajcie.
No i dobre, sprawne oko, prawda?
O, to jest. O.
Bystre oko, na pewno lepsze niż moje, z moją wadą. Dobrze, kochani, a wracamy teraz, albo przechodzimy raczej dalej, do położenia politycznego i granic Polski. No i jak tu od razu widać, wokół mamy sąsiadów. Ale zanim sobie powiemy o sąsiadach, to zwrócimy jeszcze uwagę na naturalne granice. Co to są te naturalne granice? No to jest taka granica albo granice, które zostały wydzielone, kochani, wzdłuż jakiegoś grzbietu górskiego, czy na przykład wzdłuż rzek, brzegów mórz. I my też takie mamy.
Ukształtowanie terenu jakieś takie, nie?
No właśnie, ukształtowanie terenu, te formy ukształtowania terenu. Jeżeli chodzi o północ Polski, no to widzimy, że naturalną granicą stanowi...
No, Morze Bałtyckie.
Tak. Jeżeli chodzi o południe, to już też wcześniej mówiliśmy, że mamy tutaj grzbiety górskie. Od samego południa mamy...
Karpaty?
Tak, a jak będziemy dokładnie od południowego zachodu, to tutaj jeszcze rozciągają się Sudety.
Sudety. O,
A wzdłuż granicy zachodniej mamy właśnie wzdłuż rzek i kochani moi, przede wszystkim mamy tak, wzdłuż Nysy Łużyckiej, która dopływa nam do Odry, czyli Nysa Łużycka i Odra stanowią granicę między Polską a Niemcami na zachodzie, tak?
a to rzeki są?
A jeżeli chodzi o wschodnią granicę, to tutaj na wschodzie mamy granicę z rzeką, która nazywa się Bug, która, kochani, rozpoczyna się, źródła ma na Ukrainie i płynie sobie, jak widać tutaj odcinkiem, na granicy u nas z Polską, Ukrainą i Białorusią i potem dopływa Bug. Zobaczcie, jak się pisze, tak? Tak dokładnie.
O, pamiętajcie, U otwarte i G.
Tak. No właśnie, i G, i która dopływa tutaj do Narwi. I to jest granica nasza wschodnia naturalna. A jeszcze tylko dopowiem, że Odra i Nysa Łużycka Też początki, czyli źródła mają w Czechach. Tak? Żebyście byli tutaj świadomi tego, że no nie wszystkie rzeki muszą zaczynać się u nas w Polsce, a chociaż na przykład przepływają przez nią.
Mhm.
No i słuchajcie, te granice naturalne już mamy za sobą, no to teraz przejdziemy do tych granic z państwami. Czyli to i z iloma dokładnie państwami graniczy Polska?
Mieliśmy, słuchajcie, już taką lekcję o granicach Polski, to nagrywaliśmy specjalnie na 11 listopada, więc ja nawet nie muszę liczyć, bo pamiętam, że z 7.
Ach, mieliśmy. Tak, odcinek specjalny to był, nie? Super, z siedmioma. No i idąc od zachodu, każdy Polak powinien pamiętać, że mamy tutaj Niemcy, Republikę Czeską, Czechy, Słowację, Ukrainę, Białoruś, Litwę i obwód kaliningradzki, czyli tutaj Rosję.
Niemcy i Czechy. A?
Tak, siedmiu sąsiadów, jak widać, nie ulega to też wątpliwości. A z którym to państwem mamy najdłuższą granicę? Też już nie powinniśmy się mylić.
To też było, tak, bo to jest granica z Czechami jest najdłuższa, bo takie zawijaski są tutaj.
No właśnie, Juluś, wytłumacz. Przypomnij. Tak, tutaj mamy wzdłuż właśnie tych, zobaczcie, dróg też w górach, tak?
O, pani tutaj, zobaczcie, pokazuje te zawijaski.
Można by nawet pomyśleć, że może Niemcy, a jednak Niemcy nie, zobaczcie, nawet dłuższa granica to granica słowacka niż ta niemiecko, polsko-niemiecka, czy tutaj polsko-słowacka. No ale co tutaj krótszej, nie ma żadnej wątpliwości.
A tu widać, że Litwa taki kawałeczek tylko, no.
No właśnie, tak na ponad 100 niewiele.
100 kilometrów, słuchajcie. Co to jest 100 kilometrów?
No właśnie, i tutaj jeszcze mamy zaznaczoną, zobaczcie, na niebiesko też granicę i to jest granica morska Polski i w tym miejscu chciałabym na chwilę wrócić do też tutaj fotografii i wyjaśnienia na takim żółtawym tle w waszym podręczniku. Omówimy sobie, o co tu chodzi, bo trochę tego tutaj jest. Jeżeli chodzi o granicę na morzu, to mamy morskie wody wewnętrzne, czyli ten kolor taki ciemny niebieski, zobaczcie, to są te fragmenty i one obejmują między innymi zalewy, na przykład Szczeciński, czy Zatokę też Gdańską, tak, czy Zalew Wiślany. A na całkowitą powierzchnię naszego kraju też mamy, to się nakłada też tak zwany pas wód morza terytorialnego i morze terytorialne, ten taki kolor trochę jaśniejszy, to jest o szerokości 12 mil. Mila, zobaczcie, jedna mila, czyli jednostka długości w żegludze morskiej ma prawie 2 kilometry. I kochani, ona jest wyznaczona, to jest 12 mil morskich od linii brzegowej i Polska jako też państwo, które leży nad morzem tutaj Bałtyckim, posiada dodatkowo, oprócz tego, tak zwaną morską strefę ekonomiczną. Ten kolor najbardziej jasny z tych trzech tutaj niebieskich, czyli to jest ten cały obszar. I w obrębie, kochani, tego obszaru tutaj wszystkie państwa mają prawo do tego, żeby sobie żeglować, tu wycieczki można, tak, rejsy robić, wszystko, ale tylko nasz kraj może korzystać z występujących tu bogactw naturalnych, tak?
No i co to znaczy? Czyli na przykład na ryby, jak?
No, na przykład. No na przykład.
My tam sobie możemy płynąć na ryby?
Tak, wy możecie, polskie świnki możecie.
A na przykład, nie wiem, Niemcy, czy tam, nie wiem, kto tam, Szwedzi, czy ktoś inny, to nie może tam łowić w tej strefie.
No jeżeli to jest nasza strefa ekonomiczna, to jest nasz teren. Jeżeli byłaby niemiecka, no to wtedy będzie niemiecka.
Aha.
I tutaj takie podsumowanie też jeszcze pokazujemy.
No ciekawe to, nie?
No pewnie.
Ale nie wiem, tak nie
Na innej fotografii jeszcze raz macie zaznaczony pas, tak, rysunek, fotografia, w zależności jak na to spojrzymy, pas morza terytorialnego, czyli ta granica 12 mil morskich, czyli około 22 km, tak, mamy od linii brzegowej.
rysunek chyba to jest.
Tu jeszcze widać linię brzegową, zobaczcie, którą mamy całkiem pokaźną, bo jak sobie dokładnie, no tam nie, zobaczymy, to długość linii brzegowej, zobaczcie, 770 km razem z tym Zalewem Szczecińskim i Wiślanym, tak?
Tam nie mogą wpływać.
Czyli to, co mówiliśmy wcześniej, tu, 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 cała, zobaczcie, nie? Zauważcie, zaznaczona ta granica linii brzegowej. A cała granica, cała długość granicy państwowej naszej Polski wynosi ogółem 3511 km. I w tym jest ta lądowa, o których mówiliśmy, tak? No i ta morska, którą teraz przestudiowaliśmy dokładnie.
Aha.
Więc myślę, że już jest wszystko jasne, jeżeli chodzi o granice morskie, bo to wcale nie było takie proste.
Teraz już. Aha. Świnki morskie, granice morskie, słuchajcie, o, wszystko jasne.
I wszystko się pasuje, nie? Wszystko się zgadza.
No.
No i prawie przedostatni punkt naszej dzisiejszej lekcji. Ważna rzecz, w zasadzie teraz wchodzimy w położenie matematyczne. To też oczywiście gdzieś tam w podręczniku macie. Dzisiaj tak w zasadzie tylko o tym wspominamy, bo zrobimy kolejną lekcję, w której powiemy trochę więcej o tym fragmencie, o tej części tutaj skrajnych punktach. Skrajne punkty, czyli takie miejsca tutaj w Polsce, które są najbardziej wysunięte na północ, południe, na wschód i na zachód. One są ważne, one mają swoje oczywiście wyznaczone współrzędne geograficzne, jak widzicie. To jest o tyle istotne, że potem z tego możemy obliczyć rozciągłość równoleżnikową i południkową. Co to jest? Jak to policzyć? Czy dodać, czy odjąć, czy coś innego jeszcze wykonać za działania? W czym to się zapisuje i jakie są tego konsekwencje, powiemy Wam dokładnie w kolejnym filmiku. My pewnie troszeczkę krótszym, także warto nas
O, stopniujemy, słuchajcie, napięcie.
napięcie stopniujemy, tak? Także jak ktoś nie do końca się w tym tam czuje, nie do końca wie, o co chodzi, to myślę, że za świnkami już sprawa będzie jasna. Świnki zrozumieją to i człowiek zrozumie, prawda?
O, wiadomo.
Nasze motto niezmienne. I do tego są nam potrzebne te skrajne punkty. I pamiętajmy na razie, że skrajnym punktem na północy najbardziej wysuniętym jest Jastrzębia Góra. Tak, ona jest jeszcze bardziej wysunięta niż przylądek Rozewia, o którym się wcześniej słyszało. Mamy na zachodzie zakole Odry w gminie tutaj Cedynia, zaraz będziemy pokazywać obrazeczki. Szczyt Opołonek na południu też, kochani, już o tym wspominaliśmy, w Bieszczadach.
To w Bieszczadach jest, mieliśmy filmik o Bieszczadach i pokazywaliśmy też.
Tak. A Sobcio i Julek, jak mówiliśmy o Morzu Bałtyckim, to wtedy mówiliśmy też o...
Tak, ja jestem Biegusie.
No właśnie, też mi się teraz przypomina. I kochani, na wschodzie, czyli Zakole Bugu, w też gminie tutaj Hrubieszów, gmina Horodło, koło Hrubieszowa. I To jest istotne, ważne, bo mówię, będziemy dalej liczyć rozciągłości, ale to w kolejnej lekcji, żebyście pamiętali, jak wyglądają teraz te punkty. Jastrzębia Góra na północy, tak? Tutaj jest taki pomnik Gwiazda Północy, jak widzicie.
O!
Tutaj Opołonek, szczyt jest taki, tak.
To jest szczyt, słuchajcie, gór. Także tak jak mówiliśmy, że od południa granicą są góry naturalną, to tutaj jest właśnie dowód na przykład, bo to jest szczyt.
I słupek graniczny. Mhm. Cedynia, czyli najbardziej wysunięty na zachód punkt Polski, jest podpisany, jak widać, i z tyłu widać.
A, to chyba jest ta rzeka Odra, co?
Oczywiście.
Aha.
I jeszcze wieś Zosin, czyli tam właśnie, jak mówiliśmy, gmina Horodło w zakole Bugu, który też jest widoczny tutaj, ten nasz Bug, ta rzeka.
Czyli też rzeka.
Mhm.
Czyli się wszystko zgadza.
Wszystko się zgadza. No i taka ciekawostka na koniec. Przez Polskę biegnie geometryczny środek. Co to znaczy? Można go właśnie wyznaczyć. To jest takie miejsce przecięcia przekątnych czworokąta. Widzicie, ten czworokąt jest on zaznaczony, który powstał, ten czworokąt z południków i równoleżników, tak? I przechodzących przez skrajne tutaj punkty naszego kraju. I owe przekątne, które tu widać, no to właśnie łączą nam, to są najkrótsze drogi pomiędzy dwoma punktami na powierzchni kuli. I według tego, tutaj co zaprezentowaliśmy, to ten geometryczny środek Polski to jest miejscowość Piątek, słuchajcie.
Ach, to się miejscowość nazywa Piątek.
Tak, to nie jest dzień tygodnia.
A ja się zastanawiałem, czemu tam jest Piątek napisane.
Nie, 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 to jest miejscowość, a miejscowość znajduje się blisko Łodzi, to jest województwo łódzkie. I jak widać też taki pomnik tu postawiono, geometryczny środek Polski. No i wszystko zależy, jakie kryterium, słuchajcie, przyjmiemy, bo należy pamiętać, że w zależności od tego, czym się będziemy, jakim kluczem posługiwać, to na przykład wyjdzie, że środek Polski jest w tym miejscu, a środek Europy w innym. I mieliśmy taki filmik o Białorusi, z tego co pamiętam, gdzie też tam podawaliśmy, że tam się znajduje środek z kolei, co to było? Europy chyba, nie?
O, że Białorusini się chwalą, że mają środek Europy u siebie.
No. No i wszystko zależy właśnie, środek taki czy inny, jak to przyjmiemy, tak można właśnie pokazywać. No i tak w zasadzie,
Aha. Tak, słuchajcie, jak ktoś chce być na środku Polski, to musi jechać do miejscowości Piątek.
jak chcę ten geometryczny środek Polski zobaczyć, to wtedy...
Ale nie trzeba jechać w piątek, można w dowolny dzień tygodnia.
No nie, nie, można dowolny dzień, oczywiście nie ma przymusu, że w piątek musi być piątek. Oczywiście, że nie. Niestety na podsumowanie dzisiaj, kochani, to byłoby tyle, ale ja tak tutaj widzę, że chyba coś jeszcze, nie?
Wiadomo, co będzie, nie?
Co będzie?
Zadanie domowe.
Zadanie domowe mówisz.
Tak jest.
No skoro zadanie domowe, no to ja już zamieniam się w słuch, co tam będziemy pokazywać dzisiaj naszym widzom. Co świnki przygotowały?
Słuchajcie, dzisiaj mamy dla was prezent za rozwiązanie zadania domowego. Będzie świnkowy paszport Polaka, słuchajcie.
O!
Takie coś wymyśliliśmy. Ułożyliśmy z Julusiem takie pytania, co stwierdziliśmy, że każdy Polak to powinien wiedzieć o swoim kraju. Takie właśnie geograficzne rzeczy.
Mhm.
No, każdy ma swój paszport pewnie, co nas ogląda. Ale świnkowego paszportu to nikt na pewno nie ma, więc stwierdziliśmy, że takie coś wymyślimy.
No dobrze.
O!
Zobaczcie, i trzeba będzie właśnie odpowiedzieć na te pytania, żeby dostać ten świnkowy paszport. Tutaj, zobaczcie, jesteśmy przygotowani, żeby wam wręczyć te paszporty. Tu może zdradzimy, że to jest tak przeróbka z takiego filmu, tak poza konkursem możecie napisać z jakiego ciekawe, czy oglądaliście.
Mhm.
Fajnie wyglądamy, nie? Tutaj w tych ciapeczkach.
Jak zawsze rewelacyjnie.
No, a jeszcze pokażmy, jak wygląda nasz paszport, bo też jest fajny. A, świnkowy paszport Polaka, fajny, nie?
O, jaki słodki. Myślicie, że taki paszport mi też dacie?
O, jak odpowiesz na pytania, to tak, nie?
To się postaram. Bardzo mi się podoba super paszport.
A ja myślę, że nasza pani odpowie na te pytania, wiesz?
No, Julek, we mnie wierzysz, nie?
Myślę, że będzie wiedzieć.
No dobrze, dobrze, to teraz pokażcie te pytania.
A, no to teraz zobaczcie te pytania, słuchajcie, no łatwizna, no prościzna, słuchajcie. Wszystko było dzisiaj na lekcji. Nawet jak nie było na lekcji, to część rzeczy pewnie i tak byście wiedzieli.
No, pewnie tak. Proste pytanko.
Pierwsze, jaką powierzchnię ma Polska było dzisiaj. Drugie, ile wynosi liczba ludności w Polsce też było. No, a później jak taka łatwizna, jakie miasto jest stolicą Polski, no to chyba no naprawdę już każdy powinien.
<laughs>
Nawet jak ktoś nie jest Polakiem, powinien wiedzieć, moim zdaniem. Później z iloma państwami graniczy Polska też dzisiaj było, z którym państwem Polska ma najdłuższą granicę, a to też było,
Mhm.
A szóste może być trudne dla niektórych, ale też żeśmy dzisiaj mówili, jaki typ klimatu panuje w Polsce. O!
No nawet nie tylko dzisiaj wspominaliśmy o tych klimatach, nie?
Tak, i słuchajcie, piszcie odpowiedzi pod tym filmem na YouTubie. I słuchajcie, w tym tygodniu chcemy dwie lekcje wypuścić, także macie czas, mało czasu, bo do środy do godziny 20 będziemy czekać na wasze odpowiedzi, żebyście dostali te paszporty. Ale słuchajcie, tak łatwe pytania, że chyba naprawdę dacie radę, nie?
Pewnie, że tak. Trzymamy kciuki.
No pewnie, że tak.
I czekamy na rozwiązania. A póki co się żegnamy.
Oczywiście. Hej, do zobaczenia, pa pa! Tak, i czekamy na wasze rozwiązania. Hej!